Siemanko, witam was serdecznie z tej strony Bogdanek i dzisiaj pokażę wam, jak złowić okonia. Do medalu oczywiście. Tutaj wszystko złowiłem, oprócz tego okonia w pewnym momencie, ale w końcu go dorwałem. Złowiłem pięć sztuk i pokażę wam, jak i gdzie, w jaki sposób. Także lecimy z tematem. To będzie oczywiście spinning. Potrzebne wam będą robaczki, robaczki tutaj, gumy do jiga, seria Wacky, Wacky trzy. Bierzecie czerwoną, kupcie sobie każdego, żeby były po prostu tutaj fajnie poławiają. I na Syberii mam sposób na tego zielonego robaka i to są połowy białorybu. Także czekajcie na te filmy, bo one też się ukażą. Ale dzisiaj się skupmy na czerwonej gumce czterogramowej. E, polecam wam spinning. Nie wiem, czy on tutaj będzie. To musi być z, nis- z niskim wyrzutem strasznie. No kurde. No kurde, nic z tych, nic z tych wędek. To jest mały problem, bo ta się nada, ale ona kosztuje dwa i pół. Chociaż ona jest bardzo fajna, ja ją sam mam. Bodajże. Ale sprawdźmy. Nie, ja mam Troutmastera M L K. Ja nie pamiętam już, gdzie ją kupiłem. Ona jest dwa do pięciu. Kurczę, nie pamiętam, gdzie ją kupiłem, ale to jest jakaś, jakaś niższa mapa bodajże. Możliwe, że na Polsce? Na Polsce, na rzece San jest ta wędka. Mhm. Możliwe, że tak jest. Także tam musicie je szukać, kołowrotek wiadomo. Ona będzie nam potrzebna, więc sobie weźmy ją na dwójeczkę na przykład. Dobra, i lecimy. A, o, a, jeszcze oczywiście weźcie sobie łódkę na dwie sztuki. To jest motorówka, brak lodówki, uchwyty na dwie. Najlepsza łódka tutaj na Francji. I lecimy. Zaraz wam opowiem dalej. Dobra, jesteśmy na miejscu i spójrzcie, to jest na mapie tutaj. Oczywiście to jest całe tutaj jakby weźmy ten urywek mapki i to po prostu się łowi tutaj, tutaj jest taki duży obszar, wszędzie można tego konia szukać. Ale dobra, weźmy sobie, jak zwykle mamy dwa uchwyty, to możemy sobie zarzucić. Tutaj fajnie też węgorz bierze. Oczywiście w dzień to jest ciężko z nim, ale weźmy sobie na przykład szczęśliwe połowy i dajmy na karpiówkę tą sztuczną dżownicę. Ona jest bardzo fajna. Stańmy sobie. Dobra, to niech sobie leży. Weźmy sobie jeszcze drugą wędkę, też gruntową, żeby ona sobie tam tutaj piszczała w razie czego. Weźmy sobie szczęśliwe, taki sam zestaw. O, już coś tam pobrało, kurde, i to coś większego, zobaczcie. Oj, wybiera nam. To nie jest nasz chyba target. Ale zobaczmy, bo sam jestem w szoku, co to tutaj wzięło nam. Zobaczcie, ta wędka to jest, przypominam, dwudziestu pięciu kilogramów, także jak coś, coś na niej taki, takie rzeczy wywołuje, to musi być coś sporego. Zobaczmy. A, to jest karpiuch. Karpiuszek, ale spory, zobaczcie, kurde, dużą siatę wyjmuje do niego.
Karp golec. Ale grubas, jedenaście kilo. No tego to się nie spodziewałem. Także wiecie, gdzie chodzić na golca. <laughs> Jak poławiać. Dobra, ale to nie o ten film. Lecimy. Zobaczcie, to jest nasz spinning. To jest główka jigowa zero jeden, jednogramowa, najniższa jaka może być chyba. I czterogramowy wąż czerwony. Oczywiście wędka niski gram wyrzutu. Mamy tu dwa do pięciu, akurat jest pięć. I zwijanie. Robimy zwijanie dziesięć. dziesięć, tak jest dziesięć, dobrze słyszycie. I rzucamy. Rzucamy. Oczywiście daleki wyrzut, bo na maksa mamy ciężar wyrzutu, przynęta na dnie. No i zwijamy. I to jest właśnie sposób na okonia na Francji. Oczywiście, jak spojrzycie sobie ryby na łowisku, wejdziecie w okonia, macie żywiec, shiner. Do shinera to nie ma dostępu, nawet ja jeszcze go nie poławiam. Tu jakaś obrotóweczka, e, żywiec. Ja na tego żywca próbowałem i ciężko, ciężko. Zobaczmy, co tutaj jest na jedynce. Może to też okoń, bo okoń lubi tą przynętę. Patrzcie, patrzcie co idzie. Tak jak mówiłem przed chwilą, kilogramowy okonek. Weźmy sobie i mamy w sumie już po okoniu. Widzicie? Mamy już pierwszego okonia do medalu. Ja za nim przypominam, chodziłem za nim szmat czasu, żeby go złowić. Ale dobra, słuchajcie, na, tą, na tego czerwonego robaka na spinningu możecie połowić często basy czarne, małogębowe, no i oczywiście te okonki nasze, więc tutaj pula połowu jest dosyć zwężona, więc trzy ryby, może cztery jakieś coś tam jeszcze na pewno bierze na to, ale najczęściej właśnie te ryby. Ona sobie tu powoli po dnie sobie tam szoruje i okonki w to uderzają, nie? Więc korzystajcie z tego. Ja głównie złapałem to właśnie najwięcej na ten spinning. Na tego czerwonego nic. O, mamy coś. To prawdopodobnie jest bas, bo bas zawsze wypręża nam nasz kołowrotek. O, i lata prawo, lewo, prawo, lewo. Z okoniem jest trochę prościej. Zając życie to jest małogębowy. No jest małogębowy dokładnie. I to widzicie, nie jest jakaś duża sztuka, on tak potrafi powalczyć. Przypominam, to wędka jest do siedmiu kilo. Dobra, i robimy. Zobaczymy, czy na tego wakiego przywali jakiś okoń nam teraz. Jak widzicie, sztuczna dżownica działa. Także już macie jeden sposób, nie żaden żywiec, tak jak tam mówią, bo na żywca pobierają też sumy, a sumy potrzebują wędki lepszej. No po co się bawić z sumami? Ja na przykład nie lubię i w ogóle nie zaczynam z sumami. Tutaj często może też czasami wziąć oczywiście szczupaczek. Szczupaczek pobiera, ale widzicie, dżdżowniczka jest, już okonek szybko wpadł. Także już macie medal, jak wam brakuje tego okonia. To była ostatnia ryba akurat dla mojego medalu. Za nią przypominam, chodziłem chyba trzy albo cztery dni, także walka była fajna. No jednak jest jakiś fajny cel w grze, żeby ten medal zdobyć, ciężko rybę złowić i mi się udało. Teraz już wy wiecie gdzie, wiecie jak. Jeszcze tylko zobaczymy, czy dostaniemy na tego spinninga jakiegoś okonka. Ja pamiętam, że tamte okonie, co wtedy łowiłem do medalu, to w nocy, to jeden za drugim pobierał.
Możliwe, że w dzień to będą brać właśnie te basy, a na noc się uaktywniają okonie. Jak widzicie, deszcz nam się zebrał. Niestety jak deszcz pada, to, to na Francji ciężko o jakąkolwiek rybę, ale będziemy się starać. Rzucimy sobie może tam bardziej w prawo. A tutaj obrzucałem po prostu wszystkie te lilie, wszystkie drzewka gdzieś tutaj. O, o, mamy coś, mamy coś. Coś się łowiło tam i to raczej nie jest bas, bo kołowrotek jest nienadwyrężony, także jeśli to nasz okonek, to wszystko to, co wam mówiłem, jest prawdą i wszystko się zgadza. I zobaczcie, co idzie. Widzicie? Mamy to. Także jak widzicie, sposób działa. Gdzie jest okoń? Tu jest okoń, dosłownie tu, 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 na tych, na tych płyciznach. Tutaj głębokość trochę jest. Taki strasznie roz-, zróżnicowany teren i właśnie tutaj nawet w deszczu pobrał. Także gdzie jest okoń? Tu jest okoń. Jak widzicie, wszystko działa. Jest sztuczna dżdżownica, jest Waki trzy. Używajcie tego, macie gwarantowany medal, już nie musicie szukać. Zapraszam do następnych filmików. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.